O, jeszcze nawet, zobacz, nie zeszłyśmy z terenu więzienia, ale patrz. Wydawało mi się, że to już nie jest więzienie, to masz Centralny Zarząd Służby Więziennej. Ja to bym sumienia nie miała tutaj, wiesz, pracować. Czy ktoś skazany właściwie, czy nie skazany właściwie, jako że to i tak są systemy świeckie, diabelskie. Jezus wyraźnie mówił, że Bogiem tego świata jest diabeł, szatan diabeł. Jeżeli my będziemy się tak jak Godek, słusznie, niesłusznie, udzielać politycznie, no to po prostu jesteśmy przeciwnikami Boga. Czy ty to rozumiesz? No, że wy, Jezus powiedział, nie jesteście z tego świata i że ja was wybrałem z tego świata, że wy nie jesteście z tego świata, że ja was wybrałem z tego świata. Dlatego was świat nienawidzi. I tutaj wielokrotnie mówiłyśmy, że działalność Jezusa Chrystusa była działalnością nieoficjalną. Dlatego go zabili. I mieli niby prawo, prawda? Nieoficjalną. Dlatego też nie ma co się dziwić, że idą świadkowie Jehowy, mają w ręku Biblię, głoszą słowo i że ta działalność ich jakby jeszcze w tych czasach też komunistycznych była nieoficjalna, teraz już jest bardziej oficjalna, bo świat jest no, bardziej cywilizowany, ale niestety są różne opory i są różne zwyczaje w różnych krajach, a tego jest sporo. I gdy mówimy, że Bogiem tego świata jest szatan, diabeł, to dlatego ten świat was będzie nienawidził. Także to, że Jezus Chrystus głosił Ewangelię o Królestwie Bożym, to nie dlatego, że jakiś papież mu kazał, bo Jezus Chrystus a papież to dwie różne rzeczy, tylko że Jezus Chrystus miał kontakt ze swoim Ojcem Jahwe i zawsze mówił: Boże, niech Twoja wola, a nie moja, Twoja wola, czyli Boga, Jego Ojca Jahwe, niech się spełni, a nie moja. Czyli Jezus Chrystus nic nie stawiał na swoim, nie robił według własnego widzimisię, tylko robił to. Mazowiecka Instytucja Gospodarki Budżetowej, Mazowia, oddział w Warszawie. No dobrze, nareszcie to więzienie się skończyło, bo tam jeszcze izba i taka. Dajcie spokój, niech to wszystko szlag trafi. Świat diabła, świat diabła. Im mniej będziesz udzielała się politycznie w tym świecie, tym lepiej. Może lepiej ekonomią się zajmij. Tu ekonomia, tam ekonomia. Jan Maciej Witek jest absolwentem właśnie ekonomii. Pozdrawiamy Państwa serdecznie, przesyłamy buziaczki. No i że proszę wieść kaczki. A tu jest właśnie metro. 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 Mokotów. Pole Mokotowskie. Metro Pole Mokotowskie.